Siema, z tej strony TUTU, to jest pierwszy odcinek na tym kanale. Dzisiaj pokażę wam jakieś dwa programy do rysowania. Najpierw zamierzałem robić trzy, lecz ten trzeci, który chciałem wam podać, jest bardziej dla osób, które już trochę się znałem na rysowaniu, ale więc dzisiaj, no tak dzisiaj podam dwa programy dla początkujących. Więc dobra, bez żadnego przedłużania, nie wiem, może jak będzie jakiś, jak będę mieć intro tutaj wstawię, jak nie będę. Wam pierwszy program, który nazywa się FireAlpaca. Akurat mam w wyszukiwaniu. Oczywiście wszystkie linki będą w opisie, jakby co. Więc tak, wchodzicie w link. Dobra, macie takie coś, przenosi i przenosi was na taką stronę. Tutaj wybieracie to, albo tutaj, albo dobra, tam od razu by was przeniosło na tą stronę właśnie z download. I wybieracie, jaki macie system. Tak, tu jeśli macie przykład, jeśli macie tego, możecie w zip instalować, ale to wtedy musicie mieć WinRara. Ja wam polecam po prostu jako program to zainstalować. Więc tak, to jest najnowsza wersja. Czy, kurde? Dobra, nieważne. Tak, tutaj macie ten, to jest najnowsza wersja, jakby co. Lub będzie nas dopiero wstawią nową wersję wtedy. Tego 30 października. To w sumie to jest logiczne, ale nieważne. Jeśli macie system od Maca, chodzi o OS i głównie chodzi o tego iOS na komputerze, to wtedy wybieracie wtedy tą download i to powinno być, no wtedy pobieracie to. Jeśli macie tutaj tego, jeśli macie Windowsa, tak jak na przykład ja, od Windows Vista do późniejszych wersji, więc to naprawdę działa na bardzo dużą ilość systemów, ale musicie mieć jeden warunek, musicie mieć komputer 64-bitowy, no chyba że się pobieracie przez zip, no tutaj wtedy macie 32-bitowy, 64-bitowy, to jest zip, a installer 30-bitowy tutaj, jeśli macie trochę słabszy komputer. Dobra, no to ja tutaj wtedy instalujecie, no tak jak normalnie, przenosi was wtedy na taki folderek i wybieracie, no pokażę wam za chwilę. O, tak to wygląda akurat. Przenosi was wtedy na taki folderek tutaj, nie? I wtedy sobie wybieracie miejsce, w jakim chcecie to po prostu mieć. Ja już przejdę do programu, jak sam sobie wygląda.
Dobra, tu tak wygląda, tak program wygląda, tylko że zerknę. Potem będę musiał coś poprawić trochę, bo coś nie działa. O, działa, dobra. Dobra, bo coś nie działało na OBS-ie, drugi program, no nie chciał go wyświetliwać, ale po prostu miałem go z tego, zgaszonego, dobra. Tak. Tak samo Photoshop ma, że jak wchodzicie na program, od razu macie całe puste, nie? Więc w takim przypadku robicie File, New i wybieracie parametry. Tutaj też są animacje i komiki. Ja polecam wam zwykłą, standardową, bo animacja jakoś słabo wygląda. Ale to jest w sumie to tylko pokażę dla grafików najpierw. Może kiedyś będzie coś dla animatorów. Nie wiem, animatorem nie jestem, lecz może jakieś programy, coś o programach wiem, więc spoko. Czekajcie. Tutaj bo sobie lekko przesunąłem. Dobra. Coś sobie narysuję prostego, nie wiem. Sztafetę sobie narysuję. Mam nadzieję, że każdy wie, co to jest sztafeta, nie? Dobra, jakoś tak, nie wiem. Cokolwiek to ma być, jakiś rysunek byle jaki. Dobra, więc to jest taki prosty rysunek, co narysowałem. Oczywiście tej warstwy działają, jak naciśniecie tutaj to 8, czymś takim, nie wiem, ja z tego nigdy nie korzystałem, więc może to ogarniecie, nie wiem, ja nigdy z tego nie korzystałem przynajmniej. Tutaj macie folder, to też jest bardzo pomocne często. Możecie duplikować warstwę.
No i tutaj macie podstawowe narzędzie. Mam nadzieję, że każdy oczywiście rozumie, czym polegają narzędzia, bo to jest podstawa, zanim się rysuje, warto poznać wszystkie narzędzia, jak działają, po co działają i w jakim momencie warto je, i w jakim czasie warto je używać i w jakich miejscach najlepiej, nie? Na przykład cieniowanie nie da się na przykład w najwyższym punkcie ciała, nie? Na przykład, nie wiem, na twarzy się nie da na nosie cień, tylko gdzieś obok nosa, gdzie od przeciwnej strony nie spada światło, nie? Pokażę wam teraz szybki przykładek. Mamy twarz, mamy nos, nie? Tutaj mamy jakiegoś gostka i szarym narysuję cień. Cień wtedy powinien być tutaj. Oczywiście, jeśli światło pada od tej strony, a tutaj a żółtym oznaczę blask, czyli na przykład gdzieś tutaj powinien być blask, nie? Taki lekki, takie rozjaśnienie. Oczywiście tu też może być blask, tu też może być blask, tu też może być. I szarym też oznaczę znowu cienie jakieś. Tu, jeśli naprawdę chcecie dowalić swoją postać, no to gdzieś tutaj jeszcze możecie dać cienie, możecie tutaj dać jakieś cienie, tutaj. I to już wygląda co najmniej bardziej sensownie. Ale oczywiście dajecie to na przezroczystości jakieś 38, ja korzystam z 38. Stabilizator. Tutaj bardziej wam stabilizuje ruchy. Ja wam polecam minimalnie to dać. Ja korzystam z czwórki i mi jest bardzo wygodnie. Mam pełną kontrolę i tam lekko mi stabilizuje. Nawet to nie jest widoczne. Więc dobra. Tutaj macie przezroczystość, jak już wcześniej wspomniałem. Tutaj macie podgląd oczywiście na swój pędzel. Tutaj macie teraz, tutaj tam daję rozmiar, nie? Tutaj się daje rozmiar. Więc to chyba by było tyle na razie z tego programu. Jeśli coś jeszcze jest dodatkowego, co mam wyjaśnić, to oczywiście piszcie w komentarzach, ja to wyjaśnię, zrobię następny filmik. Więc tak. Na tyle z tego programu, może kiedyś zrobię swojego poradnik, taki dodatkowy, który by wyjaśnił wszystkie pędzle, wszystkie funkcje. Nie wszystkie, bo jeszcze nie wszystkich tak bardzo, jestem to nie wiadomo jakim profesjonalistą. Wszystko bym wyjaśnił, taki bym zrobił taką małą grafikę na koniec, więc kiedyś na pewno będzie taki film. A ja już śmigam do następnego programu, którym dokładnie jest, już wam pokazuję jaki. Wchodzimy w inną stronę i jest to dokładnie program Photopea. Dla większości grafików bardzo dobrze znany, ale jak go pobrać? Wchodzicie w stronę tutaj przeglądarkową, oczywiście możecie to robić w przeglądarce. Do tego, no jeśli nie chcecie zajmować dysku, to spoko. Jeśli chcecie sobie pobrać, to wchodzicie w konto. Zobaczę jeszcze tylko raz. Nie, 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 to źle powiedziałem. Źle, sorry, sorry. Wchodzicie w więcej.
I zainstaluj Photopea. Ja oczywiście to mam już niedostępne, bo już mam program zainstalowany. Oczywiście tutaj się toczy to samo jak w poprzednim programie, czyli też wam odpala folder jakiś, musicie wybrać, gdzie główny folder wam odpala, wy musicie wybrać jakiś folder, czy nie wiem, pulpit, czy gdzie chcecie, żeby wam to zainstalowało. Potem włączacie to, bo to oczywiście będzie w wersji setup. Ja wytłumaczę dla osób, które na przykład tak dobrze zaawansowane jeszcze w komputerach nie są. Odpali wam się, zainstaluje w wersji setup i to zajmie ile? 2-3 mega. Odpalacie ten setup i dopiero wtedy zacznie się porządna instalacja całego programu. Wszystkich tam, no całego programu główny. Więc tak, ja to wyłączam już, tą moją przeglądarkę. I teraz odpalę tutaj grafikę, tutaj, przejścia i mamy takie coś. Według mnie to jest bardzo dobry program, jest to lepszy niż FireAlpaca. Z niego też zrobię. Z niego tu jest gwarantowane, że zrobię jakiś poradnik, jak wytłumaczający cały program. Tutaj dajemy takie coś, tak, utwórz. Tutaj też są warstwy, ale tu jest bardziej zaawansowane. Przy takich strzałkach tutaj mamy różne funkcje. Kiedyś z tego zrobię osobny poradnik, nie? Jakby co. Tak. Weźmy sobie tak pędzel, wezmę tak. Poziom nacisku mam tablet graficzny. I czarnym jakiś narysuję jakiś, nie wiem, gostka. Więc tak, kurczę, mam zablokowane. Tu. To nawet ja sam nie wiem, o co chodzi. O, dobra, już wiem, dobra. Muszę nowy utworzyć tutaj. Nie wiem, narysuję tak. Jakiś celownik, nie wiem, który ma trafiać. Tu też będzie jakiś tam celownik. Głównie chodzi o to, kiedyś, no tak jak mówię, powiem, że powtórzę się 50 raz, ale powiem tyle. Zrobię na pewno na 100% kiedyś jakiś poradnik, jakiś, nie wiem, w ciągu tak No jakiś, nie wiem, 2-3 tygodni się pojawi taki poradnik, bo nawet sam bym chciał właśnie takie coś zrobić. Musiał cały scenariusz przygotować, żebym o jakiejś funkcji czasami coś, scenariusz. Wszystko bym musiał całą sobie kartkę lub coś w notatniku przygotować, żeby na komputerze, żeby czegoś ani jednej funkcji nie zapomnieć. Postaram się wyjaśnić jak najwięcej, tyle co potrafię. Z Photopea, możliwe, że jeszcze wyjaśnię z FireAlpaki i coś może dla bardziej zaawansowanych, jak z programu Krita, który też jest bardzo, który chciałem pokazać, ale jest bardzo zaawansowany, a chciałem pokazać to dla tych początkujących, więc tak, to są te dwa programy, które Wam pokazałem. Oczywiście link do pobrania ich macie w opisie. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeśli chcecie, jest to obowiązkowe. Ale tak, no to ja się z Wami żegnam, pozdrawiam, no i cześć, nie? Siema.